Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem i będzie to mierzenie strojów kąpielowych. Ja bardzo lubię kręcić te filmy, bo wiem, że mogę Wam pomóc. Szczególnie no tutaj skupiłam się, wiadomo, na swoim rozmiarze. Ja mam mniej więcej 65J. To się różni, ponieważ w polskich firmach mam na przykład H, w tych zagranicznych no zdecydowanie J. Także bardzo różnie to bywa, zależy od firmy, ale będę Wam pokazywała po prostu dzisiaj propozycję na większy biust, ale też są z tych modeli mniejsze rozmiary, także spokojnie każdy może znaleźć coś dla siebie. W tle jest ze mną Dusik, bardzo chciał tutaj uczestniczyć w nagrywaniu filmu. I powiem Wam od razu, że będą perełki. Nie mierzyłam wszystkich stroi, więc nie wiem, jak to wyjdzie, ale no ten film został zainspirowany tym faktem, że jechałam do spa z dziewczynami, nie miałam stroju kąpielowego, bo z tamtego roku już no ja je bardzo często używałam, bo mam dwa stroje i ja po prostu tak często gdzieś na wakacjach czy na basenie używałam, żeby po prostu one od chloru wyglądały bardzo średnio. Chciałam mieć coś nowego, wiecie, na babski wyjazd, no i będzie coś wow. Także pokażę Wam 5 strojów, natomiast zanim przejdę do filmu, to chciałam Wam powiedzieć, że sponsorem odcinka jest marka Cosibella, w sumie drogeria internetowa, gdzie macie kosmetyki ekologiczne, naprawdę wyselekcjonowane, super firm i chciałam Wam pokazać kilka produktów, które są w sumie powiązane bardzo z tematem no lata, ciepła, strojów kąpielowych, ponieważ trzeba dbać też na plaży, ale nie tylko, bo ja zawsze używałam, wiecie, kremów na przykład jakichś z filtrami, tylko na plaży, jak było największe słońce, a słuchajcie, jednak nawet jak gdzieś idziemy miastem, no te słońce nas łapie. Także pokażę Wam kilka produktów, które właśnie dostałam od marki Cosibella, ale na przykład pierwszy produkt znam już od tamtego roku, ponieważ to jest moja po prostu perełka, o której Wam mówiłam właśnie <laughs> rok temu przez całe wakacje, że dziewczyny, ten produkt Tołpy to jest must have w kosmetyczce i szczerze mówiąc, nie wiem, czy jakiś produkt aż tak bardzo zrobił na mnie wrażenie. Właśnie cały czas Wam dudniłam o nim, ponieważ pytałam Was, jakie kosmetyki lubicie używać, jakie firmy. Chciałam przetestować firmy, które moi widzowie najczęściej wybierają, żebym też po prostu mogła pokazywać na swoich kanałach produkty, które lubicie. No i nigdy wcześniej nie używałam Tołpy, w ogóle nie miałam nigdy z nią do czynienia i właśnie sama zrobiłam takie zamówienie, że zamówiłam właśnie produkty tej marki i słuchajcie, ja to używałam nawet zimą ten produkt i latem. To już jest moje któreś opakowanie i właśnie nawet ostatnio myślałam, że muszę zamówić właśnie kolejną tubkę na wczasy i ja po prostu przez całe wakacje używałam go właśnie jako podkład. Rewelacyjnie się sprawdza, bo w poprzednie kremy BB powiem Wam, że u mnie nie do końca się sprawdzały, a on nie dość, że właśnie świetnie nawilża, czyli jakby zastępuje też nam krem, to właśnie jest też z takim podkładem delikatnym. I tutaj mamy SPF 30, no ale tak jak mówię, ja używałam go też zimą, bo naprawdę świetnie mi się sprawdza. Jak na krem BB jest naprawdę bardzo, bardzo kryjący. Kolejny produkt, którego nie może zabraknąć w mojej kosmetyczce, jak będziemy lecieć w sierpniu na Sardynię, to już jest SPF 50. 50 używam już typowo na plaży, bo na co dzień to właśnie 20, 30, a tutaj 50 to już jest dla mnie właśnie, żeby się nie spalić. Nie chcę się jakoś bardzo rozgadywać o tych kosmetykach, bo mogłabym o nich mówić naprawdę bardzo, bardzo długo, szczególnie o tym BB kremie z Tołpy, który uwielbiam.
Ale mam jeszcze dwa kosmetyki dla Was, które są też tam dostępne, ale na Cosibelli oczywiście znajdziecie o wiele więcej produktów, nie tylko właśnie tych letnich. Także mam jeszcze dwa produkty. Pierwszy to jest witamina C i E, już właśnie stosowałam je i ma super konsystencję takiego żelu. Bardzo, bardzo szybko się wchłania w naszą twarz. Ja nie lubię produktów, które muszę długo bardzo masować, chociaż jak mam masażer, to też to fajnie właśnie można sobie wymasować na twarzy. Świetnie się sprawdza. Bałam się, że przez to, że ma witaminę C, będzie jakoś mocno intensywnie pachnieć, a w ogóle jest jakby bezzapachowy, także naprawdę rewelacja. Do wszystkich tych kosmetyków Wam dam linki. I ostatni to jest tonik do twarzy, w ogóle bardzo ładnie wygląda. Ja lubię właśnie takie surowe kosmetyki, także teraz położę go sobie u Rafała właśnie przy, bo muszę mieć dwa zestawy kosmetyków u siebie w domu i u Rafała. Położę sobie właśnie przy zlewie i będę używać go rano i wieczorem. Pamiętajcie o tej pielęgnacji letniej, bo jest naprawdę bardzo istotna i za kilka lat nasza twarz nam podziękuje. A teraz może przejdziemy do tytułu odcinka i nie będę Was trzymać w niepewności. Od razu Wam pokażę ten strój, który wiem, że będę w nim chodzić całe lato. Zazwyczaj staram się Wam pokazywać te stroje nowe, nieużywane jeszcze przeze mnie, ale nie ukrywam. No ja już go nosiłam właśnie w spa. Jest wyprany, świeżutko. Dzisiaj go ściągałam z prania i słuchajcie, jest on przepiękny. Kupiłam go na ASOSie. Powiem Wam, że właśnie to jest świetna sprawa, ponieważ tam można kupić na różne miseczki biustu. Naprawdę ten wybór był ogromny. Ja wpisałam po prostu w lupkę 65J, bo wiem, że tam taki rozmiar na ASOSie mam i po prostu wyskoczyło mi to. To jest rewelacja, bo tutaj jest wąziutki, a tutaj zbiera cały biust i tutaj jest jeszcze by wszedł, szczerze mówiąc, większy. Także wskakuję i Wam pokazuję. Ok, więc tak się prezentuje ten strój. Nie chcę, żeby to było jakoś bardzo tutaj nago, więc nie pokazuję Wam dołu. Natomiast słuchajcie, ja się w nim czuję bardzo komfortowo. Wkleję Wam zdjęcie, jak on się prezentuje, ale przez to, że właśnie tutaj podkreślam talię, to ten biust tutaj, wiecie, co prawda no, <laughs> jest spory, ale czuję się szczupło, bo właśnie ta talia jest taka, wiecie, wciągnięta. No tak jak mówię, tutaj spokojnie by wszedł też większy biust, natomiast bardzo fajnie on trzyma, ponieważ pomimo ruchu chodziłam do jacuzzi, do basenu, nigdzie w ogóle on nie wypada. Wszystko tutaj jest wciągnięte, ja się w nim naprawdę czuję rewelacyjnie, a w sumie to jest chyba najważniejsze, żeby bardzo komfortowo się czuć w stroju kąpielowym. Także jedzie ze mną na Sardynię. W ogóle właśnie chciałam mieć taki czarny, klasyczny, jednoczęściowy strój, bo pozostałe będą już dwuczęściowe. I nie, jeszcze będzie jeden jednoczęściowy. Powiem Wam, że to jest traf w dziesiątkę. Naprawdę bardzo komfortowy i też ma piękny tył. Zobaczcie, tak się prezentuje jego tył. Także no mega Wam go polecam. Jeżeli macie duży biust, to słuchajcie dziewczyny, kupujcie go, bo po prostu trzyma się idealnie. I przejdziemy od razu, na razie Wam pokażę jeszcze inne stroje z ASOSa. O, w ogóle widzę, że ja mam 6 strojów. Rozmnożyły mi się, mówiłam Wam, że 5, a będzie 6 propozycji, także muszę szybciej to pokazywać. Kolejny to jest w taką zeberkę i ja go mierzyłam, no niestety w niego nie weszłam, to w sumie będzie 5, ale pokażę Wam, bo niby był ten sam rozmiar co tutaj, ale niestety W tym miejscu się nie zmieściłam, także to jest po prostu dla dziewczyn akurat ten rozmiar szczuplejszych. Ja musiałabym wziąć inny rozmiar, ale też widzę, że nie wiem czemu jest jako 65J, ponieważ ta miseczka tutaj jest mała, więc tego Wam nie będę polecać, ale na ASOSie zamówiłam jeszcze dwuczęściowy strój i powiem Wam, że trochę jest kiczowaty, a trochę mi się podoba, ale ja lubię czasami taki błysk i powiem Wam, że tak fajnie leży, że zastanawiam się, czy po prostu nie pozbyć się tych kryształków, bo one są takie, wiecie, w sensie tutaj te kryształki jeszcze na majtkach absolutnie by przeszły, jakby kojarzą mi się z Victoria's Secret, to jest ładne, estetyczne, ale tutaj już, no zresztą zobaczycie, przymierzam i Wam pokazuję. Tak jak Wam mówiłam, nie będę pokazywać dołów na sobie, bo nie chcę, żeby to było bardzo, bardzo <laughs> nago. Nie chcę nikogo, wiecie, denerwować, ale majtki to nie jest taki problem, żeby dobrać odpowiednie. Natomiast z górą wiem, że u dziewczyn właśnie z dużym biustem jest to problem, także tak to się prezentuje. Powiem Wam, że naprawdę fajnie się w nim czuję, no i nie wiem, dajcie znać, czy to nie jest za bardzo kiczowaty model, bo jakby sam sobie mi się podoba, ale chyba bez tych kryształków ogólnie wszystko fajnie trzyma. Jakby rozmiar jest idealnie trafiony, ale nie wiem, dawajcie mi znaka. Także to jest kolejna propozycja z ASOSa, dosyć dobrze się w nim czuję. Kolejny strój jest marki Freya, bardzo lubię tą firmę i powiem Wam, że spodobał mi się taki trochę pin-up model z taką falbanką. Do tego są majtki, już Wam pokazuję. Zazwyczaj wiecie, majtki można dobrać albo bardziej zakryte, albo bardziej odkryte. Tutaj wziąłam takie raczej klasyczne, bo w tym czarnym no to są takie bardziej wycięte zdecydowanie. Także wskakuję i Wam go pokazuję, bo jeszcze sama go nie mierzyłam. Ogólnie jest bardzo słodki i uroczy, ale mam o rozmiar albo dwa nawet za mały. Jakby tutaj wszystko mi się wylewa, nawet jak dobrze to schowam, to niestety nie będzie to fajnie wyglądało. Ma coś w sobie, jest taki słodziutki, ale chyba nie do końca mi się on jakoś tak widzi. Zdecydowanie chyba wolę klasykę, także no to jest do przemyślenia, ale dziwne, bo wzięłam rozmiar, który zazwyczaj noszę, a jednak tutaj widzicie, wylewa się to bardzo, także to jest bardzo, bardzo średnio. Widzicie, od najlepszego zaczęłam i teraz idziemy w coraz gorsze, ale mam nadzieję, że zaraz ta passa się zmieni, ponieważ na Zalando znalazłam też w moim rozmiarze, tak że jak widzicie można w wielu miejscach znaleźć przefantastyczne stroje. Urzekł mnie tutaj zdecydowanie kolor, uwaga, uwaga, taki zielony, szmaragdowy i majtki. Po prostu majtki wygrywają jakby, w sumie dlatego zamówiłam ten strój, ponieważ są przepiękne. Jakoś ostatnio mam coś do tego zielonego, miałam nawet na ślubie taki strój i to jest firma, o której w ogóle ja wcześniej jakby słyszałam, ale nigdy nie przymierzałam od nich strojów. Nie będę tutaj nazwy kaleczyć. Wszystko Wam podlinkuję, jak będziecie chcieli w opisie. I to jest staniczek rozmiar 70H, bo taki znalazłam na Zalando. Powiem Wam, że jest do rozważenia strój, no te gadki są prześliczne. Natomiast Troszeczkę w obwodzie jest najbardziej z tych wszystkich strojów, jak to powiedzieć, najmniej ciasny. Czuję, że to jednak jest 70, nie 65, ale ma bardzo ładny tył. I tutaj widzę, że jest regulacja ramionczek, także bez problemu mogłabym sobie podciągnąć się trochę do góry. Powiem Wam, że wszystko się mieści, rozmiar jest naprawdę dobry. No tak jak mówię, gdyby była 65, to pewnie bym wzięła 65, ale nie było. Muszę go sobie do góry podciągnąć, ale to już po nagraniu. No, tył ma bardzo ładny. Przymierzę potem sobie jeszcze na spokojnie te gadki i możliwe, że zostanie u mnie, bo coś ma takiego w sobie. W sumie trochę jest poważny, bo wszystkie stroje, które mają takie, wiecie, wielkie biusty zabudowane, są dosyć poważne. No jednak takie, wiecie, małe trójkąciki na przykład wyglądają mega cool, no ale nie ma szansy, żeby to utrzymało takiego biustu, ale no ma coś w sobie. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona, że nawet na Zalando można upolować właśnie coś w takim rozmiarze. Także dziewczyny, nie poddawajcie się i trzeba szukać po prostu. Jeżeli chodzi o tą Freję, to ja znalazłam to po prostu, wpisałam w Google i wyskoczył mi jakiś sklep, który miał konkretnie ten strój. Nawet nie pamiętam, jak się nazywa. Może Wam właśnie podlinkuję w opisie. I jako ostatni strój klasyczny, czarny, już bez jakichś tam zdobień, marki Panache. Jak wiecie, no to jest firma, która po prostu mnie nie zawodzi. Jakby zawsze te stroje leżą idealnie. Jak pytacie o strój na przykład taki na siłownię, na duży biust, to właśnie tam. Ja ich produkty znam, uwielbiam. Majteczki są takie czarne, klasyczne. I ta góra no też jest taka, wiecie, bez szaleństw. Właśnie uwielbiam od nich rzeczy, ale często tam są bardzo takie klasyczne i poważne modele, więc no też dlatego sięgam po inne firmy, ale no wiem, że one mnie nie zawodzą. Właśnie w tamtym roku miałam szary tej firmy i po prostu no super się sprawdzał, także wskakuję, zobaczcie, jak będzie na mnie wyglądał. No zazwyczaj wiecie, ja mam tutaj swój rozmiar, to jest rozmiar 65H i zazwyczaj właśnie on był na mnie dobry, także mierzymy. Tak jak myślałam, to jest strój, który po prostu ja się czuję, jakbym nic nie miała na sobie, jakby wszystko to jest idealnie dopasowane, jakby było szyte na mnie, także jeżeli chcecie naprawdę czegoś takiego w 100% dopasowanego i coś, co Wam zbierze, wszystko podtrzymuje, ma świetną konstrukcję, no to to jest to. Wiadomo, że te stroje są na pewno droższe niż te z ASOS, ale jeżeli na przykład chcecie mieć jeden strój na kilka lat, to właśnie no te są najlepsze. Tak się prezentuje. No, myślę, że nic nie muszę dodawać, jakby widzicie, że tutaj wszystko świetnie leży, także bardzo, bardzo jestem z niego <laughs> zadowolona. W ogóle cały czas się patrzę w podgląd, ale ja tych niektórych strojów wcześniej nie mierzyłam, więc nie wiedziałam, jak wyglądam w nich. I tak naprawdę to by było wszystko. Jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, to podlinkuję je Wam oczywiście w opisie, tak samo jak i stroje. Dajcie znać, który mam zostawić, który Wam się najbardziej podoba na mnie. I to by było wszystko w tym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli, to nagram też taką drugą część. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, tam jestem z Wami na bieżąco. No i oczywiście do subskrypcji kanału, bo za chwilę będzie 70 tysięcy. Także to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!